Higher places, break away from everybody, break away from everything. If you can't stand the way this place is, take yourself to higher places, higher places, to higher places.
Cześć, witam was bardzo serdecznie, witam was bardzo serdecznie w grze G T A pięć. E, jako tako u mnie na kanale nie znajdziecie let's playa z tej gry, ale chciałem się wam, jestem straszna chwalipięta, no kurczę, chciałem się wam po-, pochwalić, że mam tą grę, no i to, że mnie nie ma tak długo, że, że nie nagrywam innych filmów, że nie gram w nic innego, no to właśnie dlatego, że gram w G T A pięć. Eee, i poświęcam tej grze strasznie dużo czasu. Skupiłem się na razie, na razie na fabularce, później planuję zagrać online, chociaż online niekoniecznie przypadł mi do gustu, zawsze takie, e, gierki strasznie dziwne, które, no tam jakiś deathmatch to lubię, takie rzeczy drużynowe, czy to mm, indywidualne, no ale, e, te inne gierki jakoś tak nie, niekoniecznie przypadły mi do gustu. Ogólnie fajny, fajny jest ten świat, no można, wiecie, wynajmuje się jakieś, przepraszam, wynajmuje, kupuje się jakieś mieszkanie, kupuje się jakieś samochody, e, samoloty, e, motory, rowery, e, nie wiem, łodzie, no, no, są duże możliwości, można w coś inwestować, e, otwarty, ogromny świat, to jest fantastyczne, e, w-, ale skupiam się w tej chwili na fabularce, która ma praktycznie to samo. Pokazuję wam dzisiaj fragmenty z mojej gry. E, mam nadzieję, pokażę ten, te fragmenty w sześćdziesięciu klatkach. Jeżeli film będzie króciutki, to pokażę wam go w sześćdziesięciu klatkach, e, i myślę, że tak chyba właśnie zrobię. Także tak to mniej więcej wygląda. Gram teraz G T A pięć, poświęcam tej grze strasznie dużo czasu. Być może coś tam jeszcze nagram, jakiś gameplay z tej gry, ale na pewno nie let's play. Nie, nie chcę, nie chcę się bawić w takie nagrywanie non-stop każdego mojego ruchu w grze. E, to jest strasznie czasochłonne i, e, powoduje coś takiego, że nie mogę, e, poświęcić grze, załóżmy, nie wiem, na przykład, e, trzy godziny na grę, bo w tym momencie, gdybym to wszystko nagrywał, nie wystarczy mi miejsca na dysku. E, więc, e, co jakiś, co jakiś czas będę może coś tam wrzucę z tego G T A pięć. Także tak mniej więcej wygląda moja w tej chwili sytuacja, jeśli chodzi o gry i o poświęcany im czas.
So, Michael, this is where dead men come back to life.
Także do zobaczenia, widzimy się być może w innej grze, być może właśnie w G T A pięć. Cześć!
It's been nearly ten years. But you'll keep for another day or so, huh, old friend? You motherfucking fuck! I grieved for you! You weren't even fucking dead. You were my best friend. Well, guess who's coming to shit on your doorstep, you fuck!
Move it, twerk it, pop it, clap it, drop it, rock it, up and down it, shake it, shake it, bounce it, bounce it. Come on, baby, hypnotize it, move it, twerk it, let me taste it, work it, shake it, twerk it, lay it, drop it, lift it, supersize it, size it. Twerk it, twerk it.